Kochani, polski dzień w słonecznym Londynie. Iga Świątek właśnie przed chwileczką zakończyła swój mecz z Amandą Anisimową, Amerykanką rosyjskiego pochodzenia i po prostu rozwaliła ją. No ja nie boję się użyć tego słowa. Rozwaliła Amandę Anisimową 6-0, 6-0. To był bezbłędny mecz w wykonaniu Igi. Ona nawet nie dała na sekundę pomyśleć swojej rywalce, że ona może to wygrać. I jeszcze taki wynik 6-0, 6-0. Słuchałam panów komentatorów i mówili, że Steffi Graf chyba ostatnio tak wygrała Wielkiego Szlema, że 6-0, 6-0 nawet nie dała gema ugrać ani jednego swojej rywalce. Także no, to jest ogromna dominacja Igi i widać, że trawa coraz lepiej podchodzi i naprawdę na tej trawie czuje się coraz, coraz lepiej. No, ja jestem szczęśliwa, że jednak ten polski sport dzisiaj triumfuje. A najpierw Alan Ważny, o którym w ogóle nagrałam film o jego zwycięstwie. Wchodźcie na profil, oglądajcie. A teraz Iga Świątek. Cudownie. Polski tenis dzisiaj przeżywa cudowne chwile. Liczę na to, że tak będzie już zawsze i że ten polski tenis będzie taką też reprezentacyjną dyscypliną dla nas, dla naszego narodu. Jest siatkówka, jest teraz tenis. Mam nadzieję, że może niedługo dojdzie piłka nożna, ale najważniejsze, że Iga dzisiaj pokazała, że jest królową, jest mocna i czuje się coraz bardziej mocno. Także cieszę się bardzo, że Iga wygrała i ogromnie jej gratuluję, bo to jest genialny sukces. Żadna Polka jeszcze nie wygrała Wimbledonu, a Iga to zrobiła. Petarda i po prostu królowa tenisa. Gratuluję, Iga.